Mnie podszedł jeden kiedyś menel.
No.
Powiedział, on to denaturat pije, żeby bakterie zwalczać w środku.
4, 2, 3 do negocjatora.
Do mnie jak podszedł pan Menel kiedyś, to powiedział mi, że mnie zaje młotkiem. Ja go wyśmiałem, wyciągnął młotek.
Daj im 30 sekund i mogą wychodzić.
Nigdy w życiu wtedy tak szybko nie jak Boga kocham, nigdy. A to jeszcze nie był jaki byle jaki młotek. O to był malutki młotek dekarski.
W ogóle chciałam ci powiedzieć coś bardzo wstrząsającego, wiesz?
Zrywasz ze mną?
Nie, chodź ze mną.
No to nie będzie aż tak wstrząsające. Nie!
O, proszę pana, bo ja zaraz pana wstrząsnę.
Spoko, spoko.
Chciałem powiedzieć, że wstrząsające by było, jakby się okazało, że ma pani siusiaka, nie? To na pewno by go wstrząsnął.
O, to też by było wstrząsające dosyć.
Właśnie.
Pan?
No.
Mam siusiaka.
4, 2, 3.
Co się lampisz?
Wygląda następująco. U1 jedzie korweta, U2 jedzie Mustang.
Co ty wiesz?
No i co teraz, kur...
O, jak fajnie.
No i co teraz, Grzechu?
Co tam masz? Co masz? Co masz? Opowiadaj.
No, co teraz, Grzechu?
A
Zamknijcie mordy i tyle, kur...
Jezus Maria, mój... Ała, mają mik.
Chciałbyś. My mamy...
Bierz go, Grzechu, bierz go, bierz go, Grzechu. Bierz go, Grzechu, bierz go.
Wsiadaj do fury szybko.
Grzechu, my tego nie dogonimy bez opony.
Ej, co?
O, mój Boże!
Stój! Stój! No nie, no chyba cię w momencie.
Zabiłem go, zabiłem. Trzymam cię mocno! Mocno cię trzymam!
Puszczam się mocno! Szybko! Tam przeprowadzę! Dobra, dawaj, dawaj, dawaj! I co teraz?
Dawaj, dawaj, on nie ma
No nie ma opony kolejnej, nie ma opony, przebiłem.
No nie mam dwóch.
Nie, no nie no. Słuchaj, tak to nie.
miała BW, musiałem wjeżdżać pytanie. No przecież nie chciałem ciebie rzucić, chciałem skoczyć z tobą po prostu, wiesz?
Tak, tak, jasne.
Nie, serio.
Tak było.
No dobra, to skaczemy razem, chodź.
Pewnie tak Było. Nie!
Dlaczego nie?
Jakieś to... Tematy miłosne, miłosne. Będziesz mnie pytał jak coś o ten.
Dobra.
No i ona wtedy mówi do mnie, że ona to pierdoli, ona woli się spotkać z tamtym. Poczekaj, bo właśnie chyba dzwoni. No halo?
Bazyl na getto jest kod piąty, tam gdzie aktualnie jesteście, się oddalcie, tylko tak, aby was nie widzieli, nie? Nie głównym wjazdem, tylko bocznym, bo jest tam tona Cripsów i tam nie wjeżdżamy na parking.
W porządku, dobrze, dobrze.
Co tam w ogóle robicie?
W porządku, nic, nic, dobra.
No,
Dobra, nudzi wam się tu kurwa czy co? Jeszcze raz będziesz mnie kurwa spektakował, stary kurwa, Z tego miejsca to ci kurwa wsadzę kosę kurwa w plecy.
Sorry, nie wiedziałem. Dobra.
Ale o co ci chodzi?
O co chodzi
Przecież my tu stoimy, rozmawiamy.
Myślisz, że masz mnie za debila, jak sobie patrzysz na telefonie.
Przecież my jesteśmy na statusie drugim,
Ale
To może tak, macie zdjęcia na nas, a my mamy zdjęcia na was.
Co?
Budowa przed centrum miasta aktualnie.
O, coś wybuchło!
Aha, o to wybuchło.
Jeszcze czołg wzięli, kurwa. Nie chce mi się. No ale to było przypadkiem, a boli.
Zatrzymać ich wszystkich.
Przypadkiem.
Oni wcześniej handlowali
Nie chce mi się.
Bo napisał teraz Bruno.
Masz kurwa.
A, se przejebałeś teraz, człowieku. Byłeś kiedyś w gimnazjum? Byłeś kiedyś w gimnazjum?
Aris, masz bodycama.
A, to już nieważne. To bardzo dobrze, że pan wie. Dobrze się uczyć.
Cały czas leci nad nami?
Cały czas za nami.
Co jest kurwa? Co jest kurwa?
Co to było?
No nie mogę się ruszyć.
Ej, Nie, bo tutaj <laughs> jakiś niewidzialny kamień.
Co jest?
Nie ten, nie odpalisz się?
No nie odpalę. Co się stało?
No. No tutaj jest jakiś... Coś niewidzialnego było, no może ktoś jakąś klątwę na nas rzucił. Jak najbardziej. Nie wiem, co tu się wydarzyło, ale...
Dobra, No.
Co to w ogóle? Widzieliście? Zróbcie mi klipa. Zróbcie mi klipa.
Dobra, dobra, ubezpieczaj baret, ubezpieczaj.
Ja pierdolę, nie, kurwa, nie, ała! No nie! Uciekajcie! Uciekaj, uciekaj od tego, uciekaj od tego!
Idzie do kościoła tutaj imienia Erwina Nakelsa?
Absolutnie nie.
To proszę się zacząć przejść, bo naprawdę nawrócenie mi pomogło. Osobiście osiągnąłem stopień sierżanta i jeżdżę z M4 na patrolu. Życzę pani miłego dnia.
Miłego, miłego.
Dzień dobry. Ale pan ma pukawkę.
Nicz oraz Vox obstawiacie wyjazd A.
Jeszcze nas czeka mechanik niestety.
Wyjście.
Strzela, shot fire! Podaje się, podaje.
Stop, stop!
4 plus 176.
Jeżeli pan tutaj, Grzegorz, użyczy swoich strun głosowych, to nie ma problemu.
Wstawaj! Budź się! Halo! To ja, Grzegu! Budzimy się! Uuu! Wstawaj! Zaraz się obudzi, zobaczysz.
Ja naprawdę
101 na naszym 20 przy czerwonym parkingu, legalna ustawka na broń palną.
Może trochę potu Grzegorza podobno ma właściwości lecznicze.
Jak najbardziej w każdej sali są tutaj elektrolity Montanowe, zaraz podamy.
Przechodzimy na 3
Ja już tam głaszczę, cacam, całuję, po czułku, ona nic.
Dobrze, podam jej dawkę elektrolitów Montana do kroplówki tutaj. No, zaraz pomoże, na spokojnie.
Wiesz, jaka stylówę mam? Dobrze wyglądam, co? Przyznaj. Tutaj kurteczka.
No, zajebiście, wyglądasz jak mój tato. Jakbyś był moim tatą.
Pięknie, pięknie,
Jaki tat?
Siema, Pingi.
Hej.
Sam jestem.
Daddy.
No siema, Sonia.
Sky, jeżeli mam ci dać auto, musisz przestać do mnie mówić daddy.
A jak mam do ciebie mówić?
San. Lub Sanuś.
A może... Ja bym wymyśliła coś fajnego, czekaj.
San?
Wyglądasz jak... Taki...
Jak totalny kozak!
Byczku!
Kurwa, byczku.
No, no.
Dobra, mogłaś dostać samochód, no ale niestety.
Dobra, Dobra, Sanuś, Sanuś, no co ty?
Poszło! No dobra, no.
Aha, okej, okej.
No.
No.
Ostrzegałem.
Co tu robi chmielarz?
Ej, przepraszam za spóźnienie, ja na zebranie kadetów.
Ty spoko, dobra.
Ja tutaj do oddziału, narkotykowego, jako tajniak.
Dobra, Chmielarz.
Raz.
Chmielarz.
Dwa.
Ale proszę pana, na spokojnie, na spokojnie.
Chmielarz, opuszczaj.
Wstanie pan i wychodzi w trybie natychmiastowym.
Jasne, tego sobie tutaj pasa chociaż zjem z tego. Na spokojnie, czekaj.
Zaraz, zaraz, zaraz nie powiem, tylko zajęci są.
Tylko pasa sobie wciągnę sobie z tego i ja tu do wydziału kryminalnego tutaj. Oddział nos. Dobra, jestem gotowy.
Siema.
Tyle zbitki.
Przebierz się elegancko, a co ty jak wieśniak wyglądasz?
Ja zajebiste to było.
Cieszę się, że się podobało. Nie! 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 Wróćcie mnie! Halo!
Nie!
Co się dzieje? Gdzie ja jestem? Nie! Nie!
O, konia.
Ja się stąd zawijam, bo oni chcą mnie.
Dzień dobry, tak z lornetką?
Dzień dobry, tak bez lornetki?
O bez.
Na nieprawidłowym pasie, bez sygnalizacji świetlnej, panie władzo. Jezus, mój murek. Wie pan, że to spółdzielnia na to płaci? Z moich pieniędzy idzie na ten murek, a pan zarysowuje tutaj?
A radiowóz?
No, to też z moich pieniędzy. No i co? Zatkało. No właśnie, miłego.
I destyluję wodę z uszkodzonej chłodnicy.
100, okej, O, to możliwe, możliwe. Już patrzę, Erwin. L, szyfrowana wiadomość z GPS. El Goblino nie będzie czekał godzinę, jestem niczym goblin z Diablo. O... No witam.
Wytrych w środku.